Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Jeżeli chodzi o poprzedni test, to sobie testowaliśmy petardy Dum Bum Nano i była to partia z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziś również polecimy z serią Dum Bum, tylko tym razem będą to petardy Dum Bum Micro, które również testowałem, tylko nie tą partię co teraz. Wtedy chyba była to partia z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a dziś sobie również przetestujemy tą najnowszą z dwa tysiące dwudziestego czwartego. No, stwierdziłem, że wiecie, no w sumie zawsze to powtarzam, ale znów to powtórzę, bo nie wiem, dla nowych widzów. Ym, opakowanie opakowaniu nierówne, partia partii bardziej nierówna. Tak to się prezentuje. Dum Bum Micro, zwykłe pikolaki, Simply the Best, najnowsza partia z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Są to petardy od Klaska, poziom natężenia hałasu to sto siedemnaście decybeli, sto siedemnaście decybeli, minimalna bezpieczna odległość to osiem metrów. Jak widzicie, jeszcze opakowanie z folii. Tak się prezentują boki tego opakowania. No i właśnie tutaj mamy te informacje. Jest to produkcja chińska, minimalna granica wieku osiemnaście lat, numer serii dwa cztery zero jeden, wyprodukowano w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, termin ważności trzydziesty pierwszy dwunasty dwa tysiące trzydziesty czwarty rok, przechowywanie od minus pięciu stopni Celsjusza do plus czterdziestu stopni Celsjusza, no i maksymalna wilgotność osiemdziesiąt procent, czyli standardowe informacje. Certyfikat mamy, Klasek N E C na dwadzieścia pięć sztuk to osiem przecinek osiem gram, gdyż iż ponieważ w tym opakowaniu znajduje się właśnie dwadzieścia pięć sztuk petard. Przechodzimy dalej. P dwa D Dum Bum Micro. Jeżeli chodzi o tył opakowania, oczywiście znajduje się tu instrukcja w języku polskim, petardy błyskowe, jest to klasa druga, minimalna bezpieczna odległość osiem metrów, nie trzymaj w dłoni zapalonej petardy, pamiętajcie o tym, zakaz używania przez osoby będące pod wpływem alkoholu, no i wyłączny dystrybutor na terenie Polski to Grupa Etna, Grupa Etna Klasek. Tak to wygląda, krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. W międzyczasie również sprawdzajcie pojedynki petard, bo też troszkę tego wleci. Może jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w opakowaniu. No widzicie, no wielkościowo Explosive dwa, ale mocą no <laughs> to na pewno nie będzie Explosive dwa. Yy, chociaż nie wiadomo, no <laughs> znaczy nie wiadomo, ja wiem swoje <laughs> i taka jest prawda, że to nie będzie mocą wyglądało tak jak X dwa. Podejrzewam, że jak X jeden, no chyba że partia z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nas y, czymś zaskoczy, w co nie wierzę, bo te nowsze partie no, są stosunkowo słabsze od poprzednich. Dobra, przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. Tak to wygląda, zwykły pikolak, można powiedzieć, bez żadnych napisów, czerwona petardka z tyłu, gips, także no musimy uważać, żeby tym nie dostać, chociaż no wiadomo, to jest mała petarda, to jest mała moc, ale mimo wszystko, tak, jeżeli z tyłu mamy gips, a nie plastikową zatyczkę, pamiętajcie, żeby no nie odpalać tej petardy w ręku i nie rzucać w stronę, nie wiem, ludzi na przykład, tak.
Przechodzimy dalej. Lącik, długość, jeden palec jest powyżej. Troszkę krótki, ale myślę, że standardowy, także ok, nic się nie gnie, plus grubość w porządku. To by było na tyle zamówienia. No i co? Lecimy z testami Dum Bum Micro. Test w szklanej butelce, tego absolutnie pod żadnym pozorem nie róbcie.
Czas na podsumowanie. Lecimy na nasze standardowe miejsce Dum Bum Micro. Powiem tak, jestem zaskoczony pozytywnie yy, tym, że jeżeli chodzi o ich moc, i tu mam na myśli poszczególną sztukę, czyli test numer jeden wypada spoko, to się naprawdę niesie w pobliskim las, lasku. Tylko że wiecie, no dziś też mamy taką dobrą pogodę, można powiedzieć. Bezwietrznie. Spora wilgotność. Może dlatego ocena będzie ciut zawyżona, ale szkoda, że nie mam partii z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Byłoby fajne porównanie. Bynajmniej ja bym miał takie porównanie. Tak to ciężko się teraz odnieść, ale myślę, że jestem zaskoczony pozytywnie. Pierwszy test wypadł naprawdę spoko. I ostatni, czyli w tym przypadku pięć sztuk naraz, również wypadło bardzo dobrze, fajnie. Jeżeli chodzi o jakieś karabinki, czy karabinki, <laughs> słoneczko, jeżeli chodzi o słoneczka, to naprawdę możecie z tego robić słoneczka. To naprawdę wtedy daje, daje radę, fajnie to wypada, fajne eszko. Szczególnie jak się jest od tego, nie wiem, niecałe trzy metry, no to naprawdę w uszach coś tam siedzi. <laughs> Zabrakło mi słowa. Także myślę, że spoko. Mm, minusy. Minusy są takie, że nie mają na tyle mocy, żeby zrobić w cudzysłowie krzywdę plastikowej butelce, puszce, czy nawet szklanej butelce. No one nie mają tyle mocy, no, także no to się troszeczkę, wiecie, no nie kalkuluje z tym, że one są dobre, jeżeli nie mają na tyle mocy, żeby nawet roz, rozwalić puszkę, tak, czy nawet plastik. No ale tak, tak jest. Aczkolwiek mówię, no jestem zaskoczony ich mocą, tak jak wspomniałem, to się nie jest sobie równe, tak. Pierwszy test wypadł naprawdę świetnie. Mają one moc, bo to się po prostu niesie. Jest to echo, to jest słyszalne, także to jest plus.
Minus kolejny jest też taki właśnie, że one są... Mm, je, niektóre po prostu wybuchają głośniej, a drugie ciszej. Także to jest też, to jest też ten minus, bo właśnie miałem takie wrażenie, że test numer jeden i test, nie pamiętam, który to jest po kolei, test petardy w piasku, one były po prostu mocniejsze od tych poprzednich testów. Także jak dobrze traficie, możecie trafić na głośniejszy wybuch. Także no, to jest oczywiście minus, jak wszystkie nie wybuchają tak samo, tak? Także to należy brać pod minus. Cena myślę trzy złote plus. Yy, znaczy, chociaż co ja mówię trzy złote. Chyba już prawie do czterech dochodzi. Ale za to mamy dwadzieścia pięć sztuk fajnych petardek w opakowaniu, jak na niski budżet, niski budżet, po prostu petardki do postrzelania myślę, że zasługują naprawdę na uwagę. Pamiętam, że partia z dwa tysiące dwudziestego trzeciego była naprawdę słaba, to była coś ala na zasadzie zwykły pikolak R C jeden, może ciut głośniejszy, a to powiem, że powiem, że no, ta pierwsza sztuka i petarda w piasku wypadły podobnie jak Explosive jeden, także no coś tutaj w nich jest. Szkoda, że wszystkie tak głośno nie wybuchają, wtedy naprawdę ocenka by była spoko. Ale to nie zmienia faktu, że jestem mile zaskoczony tymi petardami. Ocena końcowa myślę, że siódemeczka, siedem na dziesięć. siedem na dziesięć, czyli naprawdę dobre petardy według mnie. Zasługują na uwagę, naprawdę. Mikro Dum Bum polecam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego testu.